Tu zobaczcie, osa walczy z bąkiem o przetrwanie. Ja im otworzę, niech oni sobie stąd idą, bo ja owadów raczej nie zabijam. Wiem, że może mnie ugryźć zaraz. Ta osa bardziej, bo ten bąk to on chce uciec stąd. Otworzę im, niech sobie stąd śmigają. Powracając do politunelu, taką taczkę sobie kupiłem, wystarcza mi. Tylko tu była oponka pompowana, ja musiałem zmienić na kauczukową. No bo wiadomo, powietrze schodzi, nie oszukujmy się, nie? Gdzieś te opony też made in China i jak się zakłada pompowaną, to trzeba pompkę też mieć na działce. A po co mi pompka na działce? No to się o, patrzcie, jak to się sypie, widzicie? To jest ten stary plastik, on się tak utlenił w ciągu roku dosłownie, nie? Co jest, zobaczcie, tu się rozleciało płótno w ogóle, nie? No, tu będę musiał to wszystko podpiąć. Tu trochę mi przysłania, ja to w ogóle odetnę, nie? W tym roku. Tutaj na zamki było. Takie zamki tu były, bo to były takie drzwi, które się zamykały, w ogóle ten politunel, nie? Ale naprawdę nie polecam. Polecam tylko konstrukcję, nie? Konstrukcja jest, o, na motylki. Takie, o, składana rureczki ładnie. Jakby ktoś taki politunel sobie kupił, to może sobie też murek podbudować najpierw, albo zrobić z drewna jakiś, taki na wysokość metra i dopiero na tym obsadzić politunel, nie? Na wierzchu. I wtedy masz wyżej do sufitu, nie? I naprawdę można używać takie coś, można jako w ogrodzie, jako pomieszczenie, no na jakiś sprzęt, żeby nie moknął właśnie taczka, rowery, o takie rzeczy, żeby nie mokły. A czasem ludzie też samochodem wjeżdżają do tego, ale no nie wydaje mi się, żeby to był dobry wymiar na samochód. No i taki o, chodnik zrobiłem, go będę musiał przesuwać, bo tu to miał być taki podgrzewacz solidny, czyli wiadomo, rośliny w rośliny tutaj miały jeszcze być i kiełkować tu, ale tu nic nie kiełkuje, to jest puste. To była moja taka idea, mój pomysł i tak zostało, no. Zobaczcie, tu nie podlewałem, papryka to była chili papryczka, uschła. Myślę, że ta papryczka może mieć nasiona w środku, nie? To później się przejrzy i zobaczymy. Tu są jakieś kosze. Folią wykładałem te kosze i tu były pomidory, rosły w nich. Ale jakoś tak marnie było. Za słabo podlewałem, jakiś nawóz powinienem dać. No powiedzmy, że się dopiero uczę, tak? Uczę się i nie mam czasu się uczyć, bo jak widzicie, to tutaj jest tylko bałagan, no. Ale... O, i tu sobie wyglądamy, tu gdzie byliśmy.
Tu sąsiad ma też takie, nie? To on widać trochę bardziej się stara, tam już jakieś labelsy ma, coś tam posadził, nie? No, on się bardziej stara, ale ja i tak to nadganiam, dlatego nadganiam, że pracuję właśnie w Birmingham City Council i stamtąd mogę sobie przywieźć na przykład kwiatki, tak? Mogę sobie wybrać dobre kwiatki, które będą mi fajnie rosły w ogródku tu, nie? No i to mnie różni właśnie od wszystkich użytkowników działki, że mam kwiatki, nie? Ale wiadomo, działka jest na warzywka bardziej i trzeba będzie warzywa hodować, nie? Nie, bo miałem w tamtym roku ogórki polskie. No i były fajne, powiem. No były fajne, jadło się, lepsze niż te ze sklepu. Te ze sklepu są chemicznie, strasznie chemią nafaszerowane. I jak takie ogórki pojem, to powiem szczerze, że czuję, że to są chemiczne ogórki, nie? Mam na to taką już alergię trochę. Z wiekiem dużo ludzi właśnie nabywa taką alergię na produkty różnego rodzaju i dlatego na opakowaniach jest popisane, prawda, co jemy. No, a w ogórku nie będzie popisane, po prostu jest to wstrzykiwane w ziemię albo w roślinę, to zależy jak i jest, no jest to chemia, nie? Ogórek rośnie bardzo szybko, można go szybko sprzedać, ładnie, ale on tak naprawdę nie jest to taki ogórek, jakbyśmy tutaj sobie wyhodowali na normalnym, naturalnym nawozie. Koński jest najlepszy nawóz, z tego co wiem, ale ten nawóz prawdopodobnie jest z wieprza. <laughs> Wieprzowy, czyli świński, powiem brzydko. No, on trochę już tu przeleżał, bo to jest też ważne, żeby przeleżał nawóz, żeby go nie walić na świeżo, tak? Bo świeży nawóz ma bakterii dużo, tak? A tutaj ten nawóz będzie miał trochę więcej grzybków może. Jakiejś pleśni, nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Zmieszamy go dokładnie z ziemią jeszcze i dopiero tam go sypniemy. Mnóstwo roboty, mnóstwo roboty, także można by tu dużo gadać, ale będziemy gadać w trakcie robienia tego. Jak postaram się w tym roku nie zawieść, no. I coś z tym zrobię, nie? Bo to jest bardzo ważne, żeby... Chociaż wiecie, także mówię, ważne, żeby na dworze, nie? Coś porobić, a nie siedzieć w domu, ale cały dzień pracuję właśnie w Birmingham, tam w City Council i pracuję też w nursery. To jest praktycznie to samo, co tutaj. Tak iść z pracy do pracy <laughs> to trochę się nie chce i dlatego No jest jak jest, ale nie chcę, kurde, nie chciałbym stracić takiej działeczki, bo mogą po prostu z urzędu miasta powiedzieć, że słabo użytkuję to, a wręcz przeciwnie, w ogóle nie, tylko zasadziłem sobie jakichś kwiatków i mam to gdzieś, więc mogą mi powiedzieć, że podziękować, nie? Że zmienią po prostu nabywcę. Ja myślę, że wiecie co, oni mi dali tą, ja długo nie czekałem na to, nie? Dali mi to bardzo szybko, tak jak wspominałem. Tutaj działki mają emeryci i renciści, nie? I zobaczcie, wszystkie <laughs> działki, które są tam, one nie mają żywopłotu. A ta działka ma żywopłot, widzicie to? To jest mnóstwo roboty, to jest godzina roboty, no może nie, teraz jest tak w miarę równo ucięty, znaczy, że płaszczyznę ma, nie? Nie jest równo, ale ma płaszczyznę, bo to nie musi być równo, perfekcyjnie. I się go łatwo teraz ścina, nie? Ja sobie go łatwo ścinam, mam taki trimerek, tu jest mój dom ogólnie. Tu jest krzesło na ten chodnik, tutaj co wam pokazywałem, o. Tu są siedzenia, jak słoneczko przygrzeje, kapelusz mam. To są same ogrodnicze rzeczy, tu nie ma nic. Tam piaskownica jeszcze mój syn używał, jak był mały, teraz to już nie wiem do czego. Pewnie kompostu albo ziemi tam nasypie i w ogrodzie będzie jako donica, nie? Można takie rzeczy robić. No i ogólnie taki dom dobrze się trzyma. Ja tylko zmieniłem tutaj na nim papę. Oto zmieniłem na nim papę. Bo już przeciekał, nie? A tak ogólnie to trzyma się zawaliście. Myślę, że jakby Chuck Norris z pół obrotu przypierniczył, to by się rozleciało, nie? Ale no jest jak jest, nie? Wygląda solidnie. Nawet jak, o tam pszczoła wpadła w ten i jeszcze pająk będzie z nią walczył. No to nieźle. Drugi raz już mnie to spotyka dzisiaj. Muszę pomóc temu stworzeniowi. Ten pająk, niech on zostawi tą pszczołę w spokoju, bo pszczoła nie jest do zabijania. No masakra, jak ona się teraz stąd wydostanie. Ona ma problem, wiecie? Bo jest zaplątana. Ja będę musiał pójść po coś, to naprawić. Wiecie co? Mam dwa druty. Ajajaj.
Kurde, jak ja jej z tego nie odplączę, to będzie masakra. Normalnie czuję po tym metalu, jak ona bzyczy. Ona się zaraz uwolni, wiecie? Ona się zaraz uwolni. O, patrzcie. Patrzcie, ona się uwolniła, widzicie? Bo ja jej podtrzymałem, ja jej pomogłem, nie? To jest fajne właśnie w ludziach, że można pomagać zwierzętom, nie? One niekoniecznie muszą ginąć, tak? Ten pająk sobie tam poszedł, a ja ją uwolniłem, no bo wiadomo, to jest pszczoła, ona musi, kurde, zapylić kwiatki, drzewa. Jeżeli tych owadów zabraknie, no to będziemy mieli lipę, nie? Będziemy musieli my Red Bulla pić, fruwać i zapylać kwiatki, proste, nie? Narobimy sobie więcej etatów po prostu. Będzie zatrudnię kogoś, kto będzie zapylał kwiatki, tak? I ludzie będą mieli etaty, te co wykonywały za nas to zwierzęta, tak? Pszczoły, czy tam bąki, tam inne rzeczy. Jak widzicie bąka w domu, czy pszczołę za szybą, nie zabijajcie tego, wypuśćcie to na dwór, niech to leci w pinechę. Tak samo osy też są potrzebne, bo one zjadają jakieś tam chore insekty, jakieś katapilery łapią na przykład, nie? Czyli dżownica, która nam kapustę żre. Osa przyleci, złapie ją i ją porwie, nie? Nie bójmy się, osa nie jest taka dla nas groźna, nie? Zjada po prostu odpady, nie? I to jest, oczyszcza po prostu biosystem, tak? Nie wiem, źle powiedziałem czy dobrze?